We wrześniu ubiegłego roku odbyła się premiera książki Nie mieliśmy dzieciństwa. Jej bohaterami byli Sybiracy, którzy osiedlili się w Bolesławcu i okolicach. Opowiadali o trudnych losach z okresu wojny. Rozmowy z nimi przeprowadzali uczniowie miejskich szkół. Podobnej publikacji zapragnęli również kresowiacy.
Bardzo się cieszę. Ten zamysł powstał trzy lata temu i pracujemy nad tym już od, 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 od trzech lat, mimo to, że próbowaliśmy przekonywać naszych ludzi, naszych oczywiście kresowian, to nie zebraliśmy wiele tych prac. Dzisiaj w tej chwili próbujemy, proszę Państwa, dzięki, próbujemy oczywiście to troszkę przyspieszyć.
Książka zostanie wydana przez Muzeum Ceramiki na zlecenie Gminy Miejskiej Bolesławiec. Wiadomo już, że publikacja ukaże się późną wiosną.
W tym roku planujemy już w czerwcu wydać kolejną książkę. Ona będzie zbliżona, jeśli chodzi o format, zawartość, o to, jak będzie w ogóle wyglądała pod względem edytorskim. Książkę poświęconą wybranym, oczywiście też tak w ramach możliwości takiego wydawnictwa, biogramom kresowiaków z naszego miasta, ale nie tylko, dla tych wszystkich, którzy się zechcą zgłosić i współdziałać razem z muzeum, z gimnazjum i oczywiście z kresowiakami.
Muzeum zadba o poprawność historyczną tekstów. Podobnie jak poprzednim razem do współpracy zaproszono profesora Grzegorza Straucholda z Uniwersytetu Wrocławskiego.
Książka Sybiraków spotkała się z bardzo dużym odzewem, zwłaszcza w środowisku wrocławskim. Ośrodek Pamięć i Przyszłość była tym pomysłem zachwycona. Mamy zamówienie, żeby ileś książek przesłać właśnie do tego ośrodka, ponieważ Wrocław chce kontynuować i podjąć tę inicjatywę. Wiem, że profesor Strauchold również dzwonił dzisiaj, informował, że nie tylko sam Wrocław, ale wiele innych ośrodków chce ten pomysł kontynuować, jak gdyby realizować, czy w jakichś swoich ośrodkach propagować, ponieważ jest to wspaniała, tak naprawdę wspaniała, żywa lekcja historii.
W gimnazjum numer dwa utworzono zespół nauczycieli i uczniów, którzy będą przeprowadzać rozmowy z kresowianami.
W szkole opracowaliśmy wzór biogramu, który będziemy wykorzystywać na spotkaniach z kresowianami, z naszymi gośćmi, który będą wykorzystywać dzieci do przeprowadzania rozmów z naszymi partnerami. I w tym biogramie mają się znaleźć zarówno dane osobowe, te, które nasi rozmówcy będą chcieli udostępnić, jak i potem informacje o pobycie zarówno na Kresach, jak i o tym, co działo się po przyjeździe do Polski, do Bolesławca.
Apelujemy do wszystkich mieszkańców Bolesławca, którzy pochodzą z Kresów, którzy mają bogatą wiedzę na temat Kresów, zechcieliby, aby ich biogramy były ujęte w tej publikacji, aby zgłaszali się do Gimnazjum Samorządowego numer dwa. Mogą się zgłaszać też telefonicznie po to, abyśmy mogli do nich dotrzeć i wspólnie opracować ich biogramy.
Mieczysław Sulikowski również apeluje do Kresowian, aby opowiedzieli o swoim życiu. Mile widziane będą również fotografie i pamiątki. Dzięki temu spisane historie zostaną przekazane kolejnym pokoleniom.
Dotychczas nie mamy takiej publikacji, natomiast Sybiracy już mają i cieszą się z tego. Chcemy to właśnie, ażeby nareszcie i o Kresowiaka coś zostało po nas. Okazuje się, że co dnia jest nas coraz to mniej, a więc nie, zróbmy to, co do nas należy.
Już jest czterdzieści pięć nazwisk, tak, dodatkowo, które się do mnie zgłosili, do mnie telefonicznie. I proszę Państwa, no na pewno się będzie tych nazwisk więcej, bo przecież bądź co bądź jest tu trochę kresowian w tym Bolesławcu i to bardzo się cieszymy, bardzo się cieszymy, że mamy tak wielkie wsparcie.
Chętni do wzięcia udziału w projekcie mogą zgłaszać się do sekretariatu drugiego gimnazjum przy ulicy Bielskiej do dwudziestego lutego.